Hejka, ja mam na imię Krystian i witaj w pierwszym odcinku podcastu emocjonalnego. Jejku, jak ja dawno chciałem już to powiedzieć, ale w końcu tutaj jesteśmy. Też będę nagrywać w samochodzie, dlatego, bo wydaje mi się, że to jest takie trochę bezpieczne miejsce. Nikt nas tu za bardzo nie usłyszy, a jestem też w domu rodzinnym mojej dziewczyny. Nie chcę, żeby jej rodzice mnie słyszeli i myśleli nie wiadomo jakie rzeczy o mnie, więc tutaj czuję się taki safe space będziemy mieli. Jak myślałem nad nazwą podcastu i co chcę tak naprawdę mówić, to sobie pomyślałem, że fajnie by było być takim jakby twoim starszym bratem i dawać ci różne rady na temat życia, dlatego bo ja za bardzo nie miałem takiej osoby, a bardzo, bardzo by mi się przydała i bardzo dużo niekorzystnych sytuacji bym uniknął, <laughs> gdybym miał taką osobę, która mogłaby mi doradzić w niektórych sytuacjach. Więc hejka, od dzisiaj masz taką osobę. Od dzisiaj masz osobę, która będzie cię ostrzegać przed jakimiś dupkami. <laughs> Dlatego, bo oj, miałem takich ludzi bardzo dużo w życiu, więc mam nadzieję, że coś z tych odcinków wyniesiesz. <laughs> I też będziemy się mogli trochę poznać. Okej, mając to wszystko z głowy, przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, a konkretnie jak zmanipulować chłopaka, żeby cię lubił. I teraz temat, szczególnie jako pierwszy temat, trochę z grubej rury poleciałem, ale ej, jak zaczynać, to zaczynać, nie? W dzisiejszym odcinku dam ci parę rad, niektóre będą trochę bardziej etyczne, niektóre trochę mniej etyczne, niektóre trochę bardziej toksyczne, niektóre trochę mniej, więc spróbuj sobie dobrać radę do twojej sytuacji albo po prostu spróbuj wszystkie, któraś powinna zadziałać. Przejdźmy do pierwszej rady. Kontakt fizyczny. I teraz co ja mam na myśli przez to? Chłopaki są trochę inne od dziewczyn pod względem dotyku. I teraz uwierz mi, Jezu, jak ja byłem w liceum, to gadaliśmy z chłopakami tyle razy o tym, że no, to był codzienny temat. To był normalny, codzienny temat zawsze w szatni, na przerwie albo gdziekolwiek. Weźmy sytuację. Na przykład poprosiłaś chłopaka o pracę domową, żeby, nie wiem, przepisać ją szybko przed lekcją <laughs> albo cokolwiek. I teraz podziękowałaś mu i po prostu poklepałaś go po ramieniu. Teraz ten chłopak powie to przynajmniej do 4 innych chłopaków, że ej, ona mi się podoba, dlatego, bo poklepała mnie po ramieniu i mi podziękowałaś. Jakkolwiek byś dotknęła chłopaka, nie tyle co odbierze to w seksualny sposób, chociaż czasami tak, <laughs> ale odbierze to na pewno w taki sposób, że ci się podoba. Więc musisz to mieć jakoś z tyłu głowy i zawsze o tym pamiętać, dlatego, bo bardziej będziesz robiła jakieś takie rzeczy, tym bardziej ten chłopak będzie myślał, że ci się podoba. Więc bądź ostrożny z takimi rzeczami. To była pierwsza taka easy rada, ale musisz ją mieć z tyłu głowy, dlatego, bo no chłopaki myślą, szczególnie w wieku właśnie nastolatków, zupełnie inaczej pod tym względem niż dziewczyny i dostają lekkiego pod tym względem. <laughs> Druga rada, która ona też jest dosyć taka easy, ale jest bardzo istotna, bo wiem, że działa na mnie i działa praktycznie na każdą osobę, którą kiedykolwiek poznałem.
to jest mów kogoś imię. Był taki gościu, który się nazywał Dale Carnegie i on powiedział, że najsłodszą rzeczą, jaką ktoś może usłyszeć w jakimkolwiek języku, to jest właśnie kogoś imię. I ja się z tym absolutnie zgadzam. Pamiętam, było tyle różnych sytuacji, gdzie poznawałem, nie wiem, jakieś sławne osoby albo coś i jedna z tych osób potrafiła zapamiętać moje imię, to ja automatycznie tak miałem tyle szacunku dla tej osoby, tak automatycznie o wiele bardziej tą osobę lubiłem i tak zupełnie była o wiele, wiele wyżej niżeli wszystkie inne osoby z tego świata, że to jest masakra. Też jak wołał ktoś mnie po imieniu w szkole albo w trakcie rozmowy powiedział moje imię, to miałem takie o, o, nie, nie, jakoś podświadomie to działa w ten sposób na twój mózg, że automatycznie sobie kojarzysz z matką albo z domem rodzinnym i automatycznie, że aha, my się lubimy z tą osobą, skoro mówi moje imię. Więc to jest taki trochę mały, ale uwierz mi, powerful, powerful tip. <laughs> Więc pamiętaj. I teraz taki protip odnośnie tego, jeżeli poznajesz kogoś po raz pierwszy, to w pierwszej minucie powiedz 3 razy jego imię, żebyś ty zapamiętała jego imię i żeby ktoś się poczuł bardzo, bardzo dobrze w pierwszej minucie spotkania. <laughs> I uwierz mi, to jest super efektywne. Okej, przejdźmy do kolejnej metody, to już podchodzi trochę bardziej pod psychologię. Nazywa się metoda wzajemna sympatia. I teraz na czym to polega? Polega to na tym, że będziesz dla kogoś po prostu bardzo miła. I teraz co ja mam dokładnie na myśli przez to? Jeżeli jest chłopak, który ci się podoba, to teraz musisz okazać zainteresowanie, że ci się podoba. I teraz wiem, że się wstydzisz i wiem, że w niektórych wiekach nie pokażesz zainteresowana, bo jesteś zbyt fajna, żeby to zrobić. Ja to rozumiem, I get it, miałem tak samo. Ale jeżeli chcesz wtoczyć tą metodę w życie, to musisz to zrobić, pokazać zainteresowanie. Musisz dawać komuś komplementy, niekoniecznie odnośnie wyglądu, ale o, fajnie zrobiłeś to, o, to jest fajnie, bla, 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 fajne buty, fajne inne takie rzeczy, też mogą być z wyglądu. Ale dawaj komuś komplementy, utrzymaj kontakt wzrokowy, wszystkie te takie rzeczy, żeby ktoś się czuł ważny. I przede wszystkim najważniejszą rzeczą z tego wszystkiego to jest aktywne słuchanie. I teraz błagam, ile razy to mówiłem, aktywne, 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 aktywne. I teraz co to znaczy aktywne słuchanie? To jest to, że jak na przykład rozmawiasz sobie z chłopakiem i nie wiem, rozmawiacie sobie o, nie wiem, że dostałaś jedynkę z angielskiego, <laughs> powiedzmy. To teraz jak chłopak jest na telefonie, jak do niego mówisz i mówi, mhm, no, no, tak, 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 to jak się teraz czujesz? Jak gówno. <laughs> No właśnie, więc jak gadasz na przykład z jakimś chłopakiem, nie bądź na telefonie, bądź zainteresowana, utrzymaj kontakt wzrokowy z tym chłopakiem. I teraz to, co on mówi, to bądź nie zainteresowana rozmową z nim, tylko zainteresowana, o czym rozmawiacie. Czyli na przykład jeżeli chłopak rozmawia o szachach, to teraz aktywnie słuchaj, co on mówi i spytaj się, aha, a jak ta strategia o szachach w ogóle działa? I on zacznie, <gasps> ona jest zainteresowana, co ja w tym momencie powiedziałem. Wiem, że to jest trochę, trochę głupie, ale naprawdę on będzie taki, ona jest zainteresowana, okej, to powiem ci to, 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 to. I wiem, że teraz możesz Niekoniecznie ciebie to obchodzi, strategię o szachach albo cokolwiek on będzie w tym momencie mówić, ale on poczuje się taki ważny i taki doceniony, że aktywnie posłuchałaś i spytałaś się o tym, co jest dla niego ważne, on strasznie to doceni, strasznie szacunek wobec ciebie pójdzie do góry i o wiele, wiele, wiele bardziej zacznie ciebie lubić. Tylko po raz kolejny, nie bądź zainteresowana rozmową, tylko tym, o czym rozmawiacie. I to sprawi cuda. Serio. Poważnie. <laughs> Też ludzie kochają, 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 jak macie coś wspólnego. Jak w ogóle znajdziesz w ogóle jakiś wspólny temat z chłopakiem, to to naprawdę już sprawi cuda. Wiem, że często, bardzo, bardzo, bardzo często w sumie chłopaki i dziewczyny nie mają za bardzo wspólnych zainteresowań też w klasie zazwyczaj albo w szkole bardzo ciężko kogoś znaleźć, kto ma wspólne zainteresowania, ale ogólnie w przyszłości trochę później, jak jest się dorosłym albo jak już trochę starszym i znajdziesz kogoś, kto ma wspólne zainteresowania, to strasznie, strasznie to może was zbliżyć razem. A jak nie masz wspólnych zainteresowań, ale ktoś ci się bardzo podoba, nie mówię, żebyś tak zrobiła, ale jakbyś zaczęła się interesować tym, co chłopak, to czasem to może pomóc. Tylko nie możesz być tak fake zainteresowana, tylko spróbuj naprawdę się tym zainteresować, bo prędzej czy później to wyjdzie, że tak naprawdę masz to w dupie, no nie? <laughs> Ale za to chłopak na pewno to doceni. Więc wzajemna sympatia. Powerful, powerful method. Kolejną rzeczą jest coś, co się nazywa Sundress Phenomenon. I teraz, co to jest? Tutaj polega to na tym, że chłopaki są na tyle, <laughs> mają w główce, że jak widzą odrobinę skóry, niezależnie kurde gdzie, to dostają lekkiego fiołka, że tak powiem. Oczywiście przed tym, co teraz powiem, pamiętaj o tym, że musisz się ubierać najbardziej komfortowo, jak ty możesz, czyli nie noś jakichś krótkich spódniczek albo jakichś krótkich spodenek nawet, jeżeli ty nie jesteś komfortowa ubierając się w ten sposób. Dlatego, bo jak nie będziesz się komfortowo czuła, to też ktoś to wyczuje i osoba, która jest mniej komfortowa, mniej pewna siebie, jest też mniej atrakcyjna. Więc pamiętaj, ubieraj się tak, jak ty chcesz i tak, jak ty czujesz się komfortowo, dlatego, bo na koniec dnia, no ty jesteś najważniejsza. Ale jak chcesz podejść pod psychologię, to czym więcej pokażesz skóry, tym bardziej będzie chłopak tobą zainteresowany. I teraz, co ja mam na myśli skóry? Niekoniecznie mam na myśli wystaw cycki na wierzch albo coś takiego, tylko mam na myśli, że na przykład właśnie sukienka albo na przykład bluzka na ramionczka, już że masz same całe gołe ręce. Wiem, że to trochę dziwnie brzmi, bo na przykład chłopaki ciągle chodzą w takich kurde koszulkach, ale jak dziewczyna ma na przykład gołe całe ręce albo gołe plecy, to chłopaki bardzo, bardzo to lubią. Mogę ci to praktycznie zagwarantować. W liceum, w gimnazjum nie wiem, ile razy gadaliśmy na te tematy i Uwierz mi, ten fenomen, który się nazywa <laughs> Sundress Phenomenon, niezależnie jak głupio i tak trochę uga-buga, że tak powiem, to brzmi, jest prawdziwy. <laughs> Tylko pamiętaj, ty jesteś najważniejsza, ubieraj się komfortowo. Ubieraj się tak, żebyś była pewna siebie. To jest najważniejsze. Okej, kolejna sprawa, kolejny tip, który mogę dać, to jest daj czas ze swojego dnia. I teraz niezależnie, czy to jest po szkole, po pracy, kiedykolwiek, na jakimkolwiek jesteś etapie, że tak powiem, w życiu, spróbuj znaleźć czas, w którym jesteście razem. Czy to są zajęcia dodatkowe, czy to jest, nie wiem, wspólna praca domowa, czy to jest cokolwiek. Spróbujcie razem spędzać w jakiś sposób czas. Jak na przykład jesteś zainteresowana jakimś chłopakiem, wiem, że to trochę zabrzmi tak stalkersko, ale <laughs> popytaj się, popatrz, czym on jest zainteresowany, na jakie zajęcia chodzi, na jakie może dodatkowe zajęcia, czy na przykład jest słaby z angielskiego, możesz mu pomóc z angielskiego, czy na przykład chodzi na dodatkowe WF-y, może też możesz iść na dodatkowy WF albo coś takiego. Spróbuj jakoś tak zrobić, tak poprzestawiać swój dzień, żeby spędzić z nim jak największą ilość czasu, żebyście się po prostu poznali i żebyś mogła zaimplementować inne metody, dlatego, bo jak nie będziesz koło niego, jak nie będziesz z nim gadać, no to wszystkie metody inne i tak nie będą miały sensu. I teraz mam taką trochę toxic radę, ale znam przypadek, kiedy to zadziałało. <laughs> Możesz spróbować znaleźć sposób, żeby dostać się do jego domu. I teraz co ja mam dokładnie na myśli? <laughs> Posłuchaj, to może zabrzmieć trochę toxic, ale posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Możesz na przykład spytać się jego mamę, czy nie pomogłaby ci w czymś, na przykład czy nie pomogłaby ci nauczyć się szyć, albo czy nie macie maszyny do szycia, a jego mama może powie, że hej, w sumie tak, możesz jej powiedzieć, że może przyjść do naszego domu po lekcjach albo coś i ty przyjdziesz do jego domu, może jego mama pomoże ci w czymś, może jego mama zacznie uczyć cię szyć albo coś takiego. I w tym momencie wiesz, co się dzieje? Jak ty wyjdziesz z jego domu, to będziesz głównym tematem rozmowy pomiędzy jego mamą <laughs> a nim przez następny tydzień. Będziesz głównym tematem rozmów. O, a tamta dziewczyna bardzo była miła. Co myślisz o niej? Może przyjdzie na obiad, może to, może tamto. To może być trochę manipulacja, ale jeżeli jego mama cię polubi, to będzie próbować namawiać jego, żeby on cię polubił. <laughs> Więc hej, jak nie możesz jednym sposobem, spróbuj innym. Musisz po prostu zaistnieć w jego życiu. Okej, kolejna metoda to jest taka, z którą ja mam straszne <laughs> problemy, o, bardzo duże problemy. I mam kompleksy też związane z tym, ale jest to kurde potęga uśmiechu. I wiem, że to trochę brzmi cringe, ale poważnie, to jest super, super, super underrated, że tak powiem. Mogę się założyć, że wy też mieliście takie sytuacje, że ktoś się do ciebie uśmiechnął, i nagle ty też się uśmiechnęłaś i nagle masz, kurde, o wiele lepszy nastrój. To jest tak jakoś dziwnie w głowie, gdzieś z tyłu głowy wsadzone, że jak <laughs> ktoś się do ciebie uśmiecha, to jest super miłą osobą, że ja nie wiem. Ja niestety mam z tym problem, dlatego, bo jakby jak widzisz, nie mam paru zębów i No nigdy się nie uśmiecham. Jeżeli uśmiecham się tak w rzeczywistości naprzeciwko ciebie, to naprawdę czuję się komfortowo przy tobie, więc jeżeli znasz mnie osobiście i kiedykolwiek się uśmiechałem przy tobie albo śmiałem, no to cię lubię. <laughs> Dlatego, bo naprawdę czuję się strasznie komfortowo i zawsze, zawsze jak byłem młodszy i mówiłem, to próbowałem jakoś sobie zakryć usta, nauczyłem się wręcz mówić tak, żeby nie pokazywać za bardzo zębów i zawsze miałem z tym problemy, ale jeżeli masz <laughs> normalne zęby i nie masz z tym kompleksów, to to kurde wykorzystaj, dlatego, bo to jest niesamowicie, niesamowicie powerful, więc pamiętaj o tym, żeby się uśmiechać. Kolejna metoda to jest praktycznie w 100% manipulacja. Nie jest za bardzo etyczna, jest dosyć toksyczna, działa, ale jest dosyć toksyczna. Jeżeli nie zdecydujesz się użyć tej metody, to przynajmniej będziesz wiedzieć, kiedy ktoś używa ją na tobie. <laughs> Ta technika nazywa się gorąco-zimno. I teraz na czym ona polega? Polega ona na tym, posłuchaj, posłuchaj. <laughs> Zrobisz tak, że tak jak gadaliśmy wcześniej, zrobisz, że ten chłopak będzie się czuć przy tobie jak w niebie. Będziesz go komplementować, będziesz dawała mu akceptację, będziesz w jego życiu, sprawisz, że naprawdę, naprawdę zacznie cię lubić. I jeżeli dotrzesz już do tego momentu, że wiesz, że ten chłopak cię lubi, to wiesz, co zrobisz? Odetniesz. Wszystko odetniesz. Przestaniesz z nim gadać, przestaniesz się do niego odzywać, przestaniesz być w jego życiu i teraz wiesz, co się stanie? Ten chłopak zacznie się czuć jak totalne gówno. I teraz posłuchaj, to jest dlatego, bo to jest toksyczne, ale to jest na twoją korzyść. Dlatego, bo ten gość zacznie się zastanawiać i zacznie być niepewny w ogóle, jego cała samoocena pójdzie tak w dół, dlatego, bo się zacznie zastanawiać, co on robił źle. Dlaczego nagle gadaliśmy, wszystko było dobrze, wszystko szło w dobrym kierunku i nagle nie ma tej akceptacji. Nagle wszystko poszło w dół i nie ma absolutnie żadnego powodu, żeby tak się zadziało. Więc co on teraz będzie robić? Będzie gonić cię. Będzie dosłownie gonić twoją akceptację i będzie próbować to odzyskać. Będzie próbować gonić to uczucie, od którego praktycznie się uzależnił. I teraz jak zacznie cię gonić, to znowu mu to dasz. Znowu zaczniesz mieć kontakt wzrokowy, mówić mu komplementy, aktywnie słuchać i zrobić wszystkie te rzeczy, żeby czuł się przy tobie po prostu bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I będziesz go tak odcinać i będziesz go dobrze traktować. Odcinać dobrze, źle, dobrze, gorąco, zimno. I widzisz, gdzie to idzie? W pewnym momencie ten chłopak będzie bardzo, bardzo toksycznie, ale wręcz uzależniony od ciebie i od twojej akceptacji. I ta metoda jest właśnie toksyczna w ten sposób, że praktycznie to wszystko sprawi, że ten chłopak zakocha się w tobie w bardzo taki toksyczny, uzależniająco przywiązany do ciebie sposób.
Po prostu praktycznie do momentu, no, w którym się nie skapnie, co robisz. <laughs> Ale hej, good luck, my friend, może to zadziała, dlatego, bo hej, dużo razy to już zadziałało. Więc po raz kolejny to jest w 100% manipulacja, to jest dosyć toksyczne, ale działa, możesz spróbować. Jak nie chcesz spróbować, to przynajmniej <laughs> będziesz wiedzieć, kiedy ktoś to robi na tobie. Też jak jesteśmy przy związkach, jak ludzie teraz mają grupy przyjaciół? Ja tego nie ogarniam. Praktycznie w ogóle teraz nie mam przyjaciół. Jakoś tak dziwnie się potoczyło, ale jakim cudem ludzie mają po 5, 10 przyjaciół? Mają jakieś takie group czaty, mówią sobie o różnych sprawach, zwierzają się. Ja pierdzielę. Jak ja tak sobie o tym ja strasznie bym chciał mieć taką grupę znajomych, ale absolutnie nie mam fioletowego pojęcia, gdzie zacząć szukać w ogóle tak ludzi. Szczególnie szukać ludzi, którzy też będą fajni, albo których też będę lubić i będziemy siebie lubić i tak szanować i w ogóle. Skąd ludzie mają tyle znajomych? Ja nie rozumiem. Ja mam pomysł, posłuchaj. Od dzisiaj my będziemy taką wielką grupą znajomych. Co myślisz? <laughs> To cringe'owo zabrzmiało. Ale wiesz, o co mi chodzi, no nie? Że nie wiem, czy tylko ja mam taki, może wyjdę na takiego totalnego losera w tym momencie, który nie ma znajomych, ale wydaje mi się, że więcej osób ma teraz jakoś tak, że jakoś ludzie są samotni w dzisiejszych czasach. Nie wiem, czy tylko ja mam problemy ze znajdowaniem takich prawdziwych przyjaciół. Jak masz jakieś metody poznawania nowych przyjaciół, to dawaj znać na dole w <laughs> komentarzu. Też jak już jesteśmy przy przyjaźniach, to strasznie mnie zawsze przerażały osoby, które wchodzą w przyjaźń albo w związek z takim mentality, że będę z tobą aż do śmierci. Kurde, jeżeli miałem przyjaciela przez 2 miesiące, 2 lata albo 20 lat, no to jeżeli przez te 20 lat był najlepszym moim przyjacielem i później, nie wiem, jakoś się pokłóciliśmy, już nie jesteśmy przyjaciółmi, no to nie straciłem tego czasu, bo przez ostatnie 20 lat był moim najlepszym przyjacielem, albo przez 20 lat byłem z kimś w związku, więc nie straciłem tego czasu, jak dobrze ten czas spędziłem. Więc dziwne to jest zawsze, jak ludzie mówią, no straciłem tyle czasu przez tego gościa albo przez tą dziewczynę, bo na końcu okazało się, no dobra, ale jeżeli przez te wszystkie miesiące albo lata dobrze ci się spędzało z kimś czas, no to ja bym niekoniecznie uważał ten czas jako stracony, skoro dobrze spędziło się ten czas. <sighs> Przynajmniej ja mam takie zdanie i lubię ten format, że możemy sobie tak gadać trochę bardziej prywatnie, że mogę być po prostu szczery i mogę być bardziej sobą i możemy pogadać sobie tak bardziej otwarcie, bo często na jakichś filmikach na YouTubie albo coś to ciężko tak pogadać bardziej prywatnie albo bardziej tak szczerze. Wiadomo, jak to jest. Dlatego też od bardzo dawna chciałem zacząć ten podcast i wydaje mi się, że to jest dobry moment, Żeby zakończyć pierwszy odcinek, powiedz mi, co myślisz? <laughs> Co myślisz o tym formacie, jak się mnie słucha? Czy mój głos jest absolutnie wnerwiający, czy może być? <laughs> I tak, wydaje mi się, że będą odcinki no przynajmniej raz w tygodniu. Jeżeli masz jakieś tematy albo swoje historie, o których chcesz, żebyśmy sobie pogadali, albo jakieś chcesz może, żebym udzielił ci może jakieś rady, jak chcesz, to pamiętaj, żeby napisać o tym na Instagramie, a my widzimy się już bardzo, bardzo niedługo. Pamiętaj, BTD, Be the Dreamer, bądź marzycielem i trzymaj się. Pa, pa. <laughs>